Dobry.
Dzień dobry. Masz prawo jazdy na to?
Mam.
Pokaż. Jeszcze raz, jeszcze raz tak szybko będziesz przejeżdżał, schowaj.
No dobrze.
To ci zabiorę motor i przyjdziesz z mamą. Bo to, że masz motor prawo jazdy, nie upoważnia ciebie do wariackiej jazdy. Tam masz pole, możesz sobie jeździć kosmos. Tu ja sobie nie życzę, bo jest niebezpiecznie.
Dobrze.
Przyjesz do wiadomości?
Tak.
Co?
Tak.
Przyjąłeś? Okej.
Jeszcze się nie doszedł pan do wody.
No, usiadł już na tym, ale już...
A może pan tak, żeby do wody dojść?
Bywałem, jeździłem kiedyś na takim i... Co?
Może pan tak zrobić, żeby do wody dojść, żebyśmy zobaczyli?
Próbuję.
Podejdź kawałek.
Ziemia!
Wydech mi wody.
Jedź pan pod własne okna i jeździ, dobra? A nie tutaj, co?
A gdzie mam jeździć, no?
A wie pan, co mnie to obchodzi? Gówno.
Mnie też.
Słyszę.
Ale to niepotrzebne na takich motorach.
To nie jest potrzebne.
To są motory wyczynowe.
A gdzie jechaliśmy? A kiedy?
A w czym problem? Tak zapytam. Ale mamy pozwolenie tutaj od właściciela, żeby sobie jeździć. Tylko żeby nie robić żadnych gór, bo tu pan kosi trawę. Ale to nie jest nadleśnictwa.
To nie jest to jest teren prywatny.
To jest teren prywatny. Mamy pozwolenie od pana, który jest właścicielem tego terenu.
Pani wszystko wie, no to... No my wiemy, bo jakbyśmy nie wiedzieli, to byśmy tu nie jeździli.
No nie jeździlibyśmy tutaj, nie. Ja by nam zakazano, to byśmy tu nie jeździli.
Do widzenia, miłego dnia.
Czy widział pan, żebym szybciej jechał?
Tak, widziałem 15. Dziękuję, do widzenia. 10, możecie sobie jeździć.
A dlaczego tu pan mówi, że to jest prywatna droga?
Tak, to jest prywatna droga tych wszystkich właścicieli, którzy mają, ja nie muszę się panu tłumaczyć.
No, no.
Do widzenia.
No to jak pan mi się nie musi tłumaczyć, jak ja chcę wiedzieć?
Panu się nie muszę... Zadzwonić na policję?
Tak.
Dobrze.
Tylko niech pan numery rejestracyjne moje spisze.
Nie bądź taki cwany, kochany. Proszę pana, ja nie mam nic przeciwko, żebyście sobie jeździli.
No jak nie? Przecież...
Tylko ja dzieci mam tutaj, mam psa, dziecko mi wybiegnie, będzie pan jechał, walnie kogo.
Ale czy ja... No.
Mnie tylko o to chodzi, okej?
Czy widział pan ile jechałem na godzinę?
Proszę pana, dobrze, jechał pan 10 i ja przepraszam, że panu przeszkodziłem i proszę o tak dalej, okej?
No i tak będzie.
Okej, w porządku, no.
No okej, można? Nic złego nie robiłem, 10 na godzinę zwiedzam.
Nie no, proszę pana, no nie mam chronometra.
Jest, no wiemy, ale ja...
Nie mam chronometra, okej?
No, ja jestem tak samo, przyjeżdżam sobie odpocząć, zwiedzić powolutku.
I pan... Fajnie, fajnie.
Mam ekologiczny wydech, nie słychać mnie, nie brzęczę głośno.
Cieszę. Proszę pana, no ale zagranie, spisz mi mój numer, to wie pan, to
No bo jak pan mówi, że na policję pan dzwoni?
dla przedszkolaka, no.
No jak pan mówi, że na policję pan dzwoni?
Proszę pana, ale bądźmy ludźmi, okej?
No to bądźmy ludźmi. Jadę powolutku, zwróci mi pan uwagę, mówię, że nie przekraczam i...
I fajnie, i cieszymy się, rozstańmy się tak, okej?
No i dobra.
No.
A?
Tak?
Co tam kurwa pisze z tyłu? Poposzki?
Gdzie? Z której strony?
A tam? Tam?
Tam nie byliśmy z tamtej strony.
No, a tu mnie napały. Trudno, poszli.
No ale nie wiem, no tam przyjechaliśmy i my zahaczymy tu na chwilę.
No prywatnie. No dobra.
A to prywatne jest?
Tak.
Kurni.
Ja nie będę kurwa później chodził, prosił się kurwa o szyby. O nic.
O co?
Wybijają szyby, niższą koparki łapie.
No to tak przecież to nie robimy to Dobra.
No ale no bez przesady, no. No czekaj, no dogadamy się.
Niech pan zaczeka.
Ile dajesz?
No dajesz, no kurna.
No, co możemy powiedzieć, no, jest to taka pierwsza sytuacja, gdzie się spotykamy, to nie jest...
Dobra, no chłopie, ja ci powiem gdzie jest, chłopie. Tam jest szyby wybite są. Chociaż dzisiaj nie ładujemy.
Nawet to nie, to nawet nie ma co dyskutować, bo szyb żadnych nie wybijamy, jak pan widzi.
Dobra, teren prywatny, ja się nie będę prosił, nie będę tablica ma to nie ma to tablic jest kurwa do was, chłopie. Ja już kurwa wszyscy tu gonię, chłopie. Ja to przychodzę w niedzielę, w sobotę przychodzę.
Ale nie, chciałem zwrócić uwagę na tą sytuację, że się nie widzimy pierwszy, drugi czy trzeci raz, tylko pierwszy.
Tablice są.
I jeżeli byśmy tu kilka razy jeździli, pan by
A to nie wolno tu wierzyć, tu ktoś...
Nie wolno, teren prywatny.
ostrzegał i my byśmy nie posłuchali.
Kurna.
Niech ci się to kurwa tu stanie, odpowiadamy my.
Aha.
Weź na mnie załóż, Macie taką. Gdybyśmy się kilka razy widzieli, my byśmy pana nie posłuchali, ale jeżeli pan mówi, że tu nie wolno wjeżdżać, to możemy po prostu powiedzieć, że nie będziemy przyjeżdżać, no i tyle, no.
Ale tu właśnie, no.
Co ja to wiem? Już chłopaki tu płacą taką kasę i dalej wracają.
Ale właśnie o tym mówię, że widzimy się pierwszy raz i dlatego.
No czekaj, no kurna, nie ten, no. Flaszkę ci przywieziemy jaką.
No.
Czy pan jest, czy jak?
Tak.
No kurde, nie możemy się jak ludzie dogadać.
Flaszki możemy postawić, jeżeli...
Kogo tu znasz z Słupki?
Co?
Kogo znasz z Słupki?
Schódki?
Skąd jesteś?
My to z Wilkowiecka.
Bo jestem z Wilkowiecka.
Właśnie kiedyś łeb skasowałem tu z Wilkowiecka.
Co to, tak?
Skasowałem tu łeb, tak.
A tam nie wiem, czy ktoś tam jeździ, no.
Jeździ tylko mojego brata na dołku, ożenił się. Kładem takim niebieskim młodym.
Wilkowiecka? Nie kojarzę.
Chyba z dwie stówy dali.
Kwadrat niebieskim?
Tak, dwie stówki musieli dać.
No kurde, no.
No to ja nawet nie mam tego przy sobie.
Chłopaczki!
Nie mamy portfelów, dokumentów, no nawet możemy podrzucić jaką flachę na dobrą, ale...
No.
Jedziemy stąd, nie będziemy tu już wjeżdżać.
Plus ta obietnica, że nie będziemy więcej przyjeżdżać, jeżeli jest prywatne i nie wolno jeździć.
Słuchaj, jest jeszcze kubka flaszkę, ja tam siedzę w brzustkach.
A gdzie tu jest sklep jakiś?
W górce. Jeszcze kubka flaszkę, jakąś nie kurwa badziewia kurwa jak alkoholikowi. Bo ja takich rzeczy nie spożywam. Ja też byłem młody chuj, bom popuszczę, chuj tam. Tam jest w brzustkach pole grilla.
No.
Tam czekam, jak nie spotkam was, kurwa.
No dobra.
Poznaję was po twarzy z Wiwy. Ja na Wiwie stałem na bramce głównym, wyjściówce.
Gdzie?
Na Wiwie stałem.
No dobra, już to pojedziemy.
Tam jest ten tu? Drogą?
Wyjedź kurwa tu do góry.
No.
Jedź kurwa prosto. I mijasz skrzyżowanie, lecisz asfaltem prosto pod górę, po lewej stronie stodoła.
No.
Taki sklep po górce, kup jakąś dobrą wódkę.
No, no i gdzie z tym przyjechać?
Przyjedź kurwa, jestem tu koło tego słupa, w tym brzustkach jestem.
Tam.
Tu, tu jest ten słup.
No, no.
No.
A pamiętaj, ja nie będę tak, że mam na tyle pieniędzy, że... Dzisiaj musieliśmy sobie odpuścić, bo codziennie ładujemy tyle aut, że co odpuszczamy.
Aha, aha.
Musimy się dzisiaj odstresować. Ja nie wróci, to ja was kiedyś spotkam.
No dobra.
Dobra.
Kamerkę! Kamerkę włączyłeś?
Co?
Tą kamerę wyłączyłeś?
No już gasz.
No gazi, żeby nie było nie widać.
Nie no, to jest tylko... Co ma być widać? Masz. Może być?
Może być. Nie źle tu chłopaki.
Nie ten, nie. Już nas tu nie będzie. Nas, czy nas, no nie wiem jak inni, nie, ale...
Pewnie już jest policjant i siedzi. Dobra, na razie.
No, na razie.
Tu są drogi prywatne.
Gdzie to jest napisane?
Tam tabliczkę miałeś. Tereny prywatne i z drugiej strony też jest tabliczka.
No to tam jest tabliczka, to się wracamy. To się wracamy.
Jeździcie i niszczycie nam drogi.
Nic nie niszczymy.
Co nic nie niszczycie?
Proszę się przesunąć.
No nie jeździsz i niszczysz no drogi.
Ale to jest zarejestrowane, chłopie, co chcesz od tego?
Ale co, że jest zarejestrowane?
Jest ubezpieczone.
Masz zakaz wjazdu i tu nie masz prawa jeździć.
Gdzie masz zakaz wjazdu? Pokaż mi tam znak, gdzie jest zakaz wjazdu.
Od Straconki i od Wilkowic.
Gdzie?
Masz na dole.
A co ty, kurwa, jesteś policjant? Wypierdalaj mi, chłopie.
No, nie, nie.
No.
Jesteś na mojej drodze. Jesteś
Weź go pierdolnij, bo jak nie, to ja to zrobię. Dawaj! Następny szeryf, dawaj!